Choć każda legenda o stworzeniu świata opowiada o tym nieco inaczej, jedne mówią o kosmicznym jaju, inne o boskich ptakach, a jeszcze inne o Perunie i Welesie, wszystkie mają ten sam duchowy fundament. Po pierwsze, świat zawsze rodzi się z wody i chaosu, to stały motyw dla wszystkich słowiańskich opowieści. Na początku jest tylko bezkresny ocean, cichy, bez dna, ciemny i bez brzegu. Z tej wody rodzi się życie, to symbol pierwotnego ładu, który dopiero ma zostać ukształtowany. Woda jest początkiem wszystkiego. Po drugie, stworzenie świata to proces rozdzielania i porządkowania. W każdym micie pojawia się moment, gdy chaos zostaje podzielony na części, światło oddzielone od ciemności, niebo od ziemi, dzień od nocy, woda od lądu. Po trzecie, świat powstaje z współdziałania przeciwieństw, nieważne czy to Rod i jego boskie jajo, dwa gołębie na dębie, czy Perun i Weles. Zawsze są to dwie siły, jasna i ciemna, jedna niebiańska, druga wodna lub podziemna. Ich współpraca, a często także rywalizacja tworzy równowagę. Świat istnieje, bo napięcie między nimi nie znika, tylko trwa. Po czwarte, ziemia zawsze rodzi się z czegoś małego, z ziarenka piasku, z grudki gliny, z drobiny materii. To piękna metafora, z czegoś niewidocznego i kruchego powstaje całość. Świat rośnie, rozlewa się, nabiera kształtu, jak żywy organizm. Po piąte, istnieje drzewo życia świata, niezależnie od wersji. Zawsze pojawia się motyw centralnego drzewa lub osi, która łączy różne poziomy rzeczywistości. Drzewo spina wszystko od korzeni w podziemiach, przez świat ludzi, aż po niebo bogów. To symbol jedności życia i ciągłości istnienia. Po szóste, świat Słowian jest zawsze trójdzielny. Składa się z trzech warstw: Nawi świata zmarłych i duchów, Jawi świata ludzi i natury i Prawi świata bogów i boskiego porządku. Każda z nich jest potrzebna, żadna nie jest gorsza. Wszystkie razem tworzą pełnię, tak jak korzenie, pień i korona drzewa. Tak kończy się słowiańska opowieść o stworzeniu świata, o harmonii, która powstaje z chaosu, o równowadze między światłem i cieniem, o wodzie, która była początkiem wszystkiego, ale to dopiero początek naszej podróży przez słowiańską mitologię oraz jej kosmologię. W kolejnym materiale opowiem o stworzeniu człowieka, o jego roli w kosmicznym porządku, o drzewie życia, które łączy światy i o podstawach słowiańskiej kosmologii, struktury świata. Dzięki wielkiej i do mrocznego usłyszenia.